Na początku 2009 roku Markus Persson, nieznany nikomu deweloper ze Szwecji, rozpoczął pracę nad projektem, który w niedalekiej przyszłości miał całkowicie odmienić jego życie. Mowa oczywiście o Minecrafcie. Zachęcony ciepłym przyjęciem bardzo wczesnej wersji Notch postanowił rzucić pracę na etat, założyć własną firmę i w pełni poświęcić się pracy nad wirtualnymi klockami. Mógł sobie na to pozwolić, ponieważ Minecraft był dystrybuowany w rewolucyjny wówczas sposób. To znaczy gracze kupowali nieukończoną jeszcze produkcję, która rosła i zmieniała się na ich oczach. Do dziś sprzedało się ponad 200 milionów egzemplarzy. W historii gier wideo nie znajdziemy wielu podobnych historii. Notch błyskawicznie osiągnął wielki sukces, zyskał rozpoznawalność i gigantyczne środki finansowe, o których wcześniej mógł pomarzyć. Nic tylko wykorzystać sprzyjające okoliczności i pójść za ciosem. Tak prawdopodobnie zrobiłaby większość twórców, ale Persson udowodnił, że jest postacią nietuzinkową. Od premiery Minecrafta nie stworzył nic wartego uwagi, został od swojego dziecka całkowicie odcięty, a wizerunkowo bardzo mocno stracił. Pozostaje pytanie, czy nie chciał dalej pchać tego wózka, czy po prostu nie potrafił. Jak dokładnie potoczyły się losy Notcha po zakończeniu pracy nad Minecraftem? O tym już za chwilę. Sukces Minecrafta był całkowicie niespodziewany. To nie był wielki, wysokobudżetowy projekt tworzony w celach typowo komercyjnych. Notch bawił się, eksperymentował i niejako przypadkowo stworzył jeden z największych hitów w historii branży gier wideo. Z ekscentrycznego, zakochanego w swojej pracy geeka programisty przeistoczył się w znanego na całym świecie milionera. To sprawiło, że zamiast rozwijać nowe projekty i po prostu czerpać z pracy przyjemność, tak jak dawniej, musiał nadzorować przedsiębiorstwo zarabiające gigantyczne, niewyobrażalne dla normalnego człowieka pieniądze. A Notch zdecydowanie nie jest rekinem biznesu, facetem nastawionym na sukces, drogie garnitury i władzę. Jak sam powiedział po pierwszym potężnym zastrzyku gotówki, ciągle lubię grać i programować, ale odkąd mam najnowszą konsolę i komputer, nie za bardzo mam na co wydawać pieniądze. Chyba oprócz podróży. Może w końcu zrobię prawo jazdy i kupię sobie samochód. W 2011 roku zrezygnował z funkcji głównego projektanta Minecrafta i zabrał się do pracy nad kolejnym projektem. Na początku roku 2012 zapowiedział 0x10C, kosmiczne MMO, w którym gracz miał się wcielić w członka załogi statku kosmicznego. Podobnie jak poprzednie dzieło Notcha, 0x10C miało być stuprocentową, pozbawioną scenariusza piaskownicą.
Gra znajdowała się w bardzo wczesnym etapie produkcji i trudno nie odnieść wrażenia, że zyskała duży rozgłos z jednego tylko powodu. Odpowiadał za nią wielki Markus Persson, twórca Minecrafta. Wszystkie branżowe media śledziły raczkujący projekt z wielką uwagą, a fani liczyli na kolejny, rewolucyjny, przełomowy hit. Niestety w kwietniu 2013 roku ogłoszono, że prace nad 0x10c zostały zawieszone. W wywiadzie z portalem Polygon Notch zdradził, że winna jest twórcza blokada, która doskwiera mu od dłuższego czasu. Początkowo planował powrót do pracy, kiedy sytuacja się poprawi, jednak ostatecznie zrezygnował, a 0x10c trafiło do kosza. Nadzorowanie prężnie rozwijającej się firmy, dalszy rozwój gigantycznego projektu, jakim był Minecraft, i generalnie bycie częścią większego zespołu zdecydowanie go przerosło i przytłoczyło. W 2014 roku postanowił uwolnić się od tego ciężaru i odsprzedał firmę Mojang wraz z pełnymi prawami do Minecrafta Microsoftowi za, uwaga, 2,5 miliarda dolarów. Po dokonaniu tej transakcji Notch z milionera przeistoczył się w miliardera, ale jednocześnie zapewnił, że nie zamierza rezygnować z pracy. Chciał jednak wrócić do korzeni i jako majętny człowiek robić to, co sprawia mu radość. Otwarcie przyznał, że pasję do swojego wielkiego dzieła stracił dawno temu i funkcja, którą pełnił, była bardziej honorowa. Kocham gry i uwielbiam programować, ale nie robię tego, by stały się wielkimi hitami i nie próbuję zmieniać świata. Stałem się symbolem. Nie chcę być symbolem odpowiedzialnym za coś wielkiego, czego nie rozumiem i nad czym nie chcę pracować, powiedział. Jeśli kiedykolwiek przypadkowo zrobię coś, co wydaje się być atrakcyjne, prawdopodobnie natychmiast to porzucę. Stwierdził w chwili, gdy umowa z Microsoftem była finalizowana. Musicie przyznać, że jest to dość nietypowe podejście. Chęć robienia ciekawych rzeczy przy jednoczesnym strachu, że mogą się naprawdę udać. Po wszystkim Notch kupił wartą 70 milionów dolarów willę w Beverly Hills, o którą rywalizował z Jay-Z i Beyoncé, dużo imprezował, zaczął grać w golfa i robić inne rzeczy, które robią bogaci ludzie. Trochę nadrabiam stracony czas, bo przez ostatnie 20 lat zajmowałem się głównie programowaniem. Nigdy nie miałem pieniędzy. Dlatego teraz, kiedy je mam, nie chcę stać się jednym z tych nudnych bogaczy. Wydawanie pieniędzy może być zabawne. Mimo to narzekał na samotność i niejako przymusowe towarzystwo celebrytów z pierwszych stron gazet. Faktycznie nawiązanie trwałej, normalnej relacji z tak zwanymi zwykłymi ludźmi dojeżdżającymi tramwajem do nudnej, kiepsko płatnej pracy mogło stanowić dla obrzydliwie bogatego miliardera problem. A z równie co on bogatymi biznesmenami, producentami i właścicielami korporacji niespecjalnie się dogadywał. Nie szło mu także w miłości. Małżeństwo Notcha rozsypało się jeszcze w 2011 roku, natomiast kolejna wybranka jego serca ostatecznie zdecydowała się na związek z kimś bardziej przeciętnym niż Persson. On sam stwierdził, że winny był właśnie ogromny majątek, a co za tym idzie dość nietypowy styl życia, ale czy to prawda? Trudno powiedzieć.
Nie potrafił też zebrać się do pracy, bo jak przyznał, gdy już masz wszystko, nie masz motywacji, by działać dalej. To bardzo częsty problem ludzi, którzy osiągnęli sukces i stabilność finansową. Nie mają już o co walczyć. Notch siedział więc w swojej ekstremalnie luksusowej willi, popijał najdroższe drinki i generalnie zbijał bąki. Po części pewnie z nudów, wypisując różne dziwne rzeczy na Twitterze. Wdawał się w ostre dyskusje z najróżniejszymi skrajnie lewicowymi aktywistami, krytykował będące dziś na świeczniku środowiska LGBT, rozpowszechniał niespecjalnie wiarygodne teorie spiskowe. Niektóre jego wypowiedzi były naprawdę wulgarne, inne sztucznie rozdmuchano, ale grunt, że Notch zyskał opinię skandalisty. W tym negatywnym sensie. W 2010 roku Persson został wykluczony z uroczystości z okazji dziesięciolecia istnienia Minecrafta. Nowy właściciel marki postanowił odciąć się od Notcha, ponieważ, jak to ujął rzecznik prasowy firmy, jego poglądy nie odzwierciedlają stanowiska Microsoftu i studia Mojang i nie są reprezentatywne dla Minecrafta. Zaledwie miesiąc później z samej gry usunięto większość wzmianek o jej pierwotnym twórcy. Między innymi napisy Made by Notch, The Work of Notch oraz ciąg cyfr symbolizujący datę ślubu Markusa, do którego doszło 13 sierpnia 2011 roku. Niedawno Notch niespodziewanie zniknął z Twittera, na którym przez lata był tak bardzo aktywny. Pod koniec sierpnia zaakceptował zakład pewnego popularnego youtubera i zobowiązał się do skasowania konta, jeżeli ten przestanie mówić o polityce. Mark Brown z kanału Game Maker's Toolkit zgodził się na taki układ, a Notch dotrzymał słowa i usunął swój profil. Historia Markusa Perssona jest trudna w ocenie. Z jednej strony utracił swoje wielkie dzieło i został od niego całkowicie odcięty. Nie pełni nawet roli honorowego ambasadora, maskotki, która wygłaszałaby na konferencjach czy firmowych eventach okolicznościowe mowy. Najmłodsi fani Minecrafta nawet nie wiedzą o jego istnieniu. Do tego od lat nie stworzył nic wartego uwagi, pozostając autorem jednego przeboju. Swoim stylem bycia i ostrymi wypowiedziami zbudował sobie opinię dziwaka. Jego życie towarzyskie także nie sprawia wrażenia udanego. Zmagał, a być może wciąż zmaga się z depresją. Brzmi trochę jak spektakularny upadek. Z drugiej strony jest cholernym miliarderem, którego stać na wszystko. Tak naprawdę nic już w życiu nie musi robić i niczego nie musi udowadniać. Czy tego chce, czy nie, został legendą branży gier wideo. Jedyne, co mnie zastanawia, to czy Notch stracił motywację do pracy i nie chciało mu się tworzyć kolejnych ambitnych projektów, czy raczej nie poradził sobie z presją i wygórowanymi oczekiwaniami. Po sukcesie Minecrafta wszyscy spodziewali się, że Notch jako geniusz będzie tworzył już wyłącznie rzeczy wiekopomne.
Że każdy jego projekt będzie rewolucjonizował rynek. A tak się po prostu nie da w żadnej branży. Wielcy reżyserowie przeważnie mają na koncie jedno, dwa, może trzy dzieła naprawdę wybitne. J.K. Rowling także nie stworzyła już nic na miarę Harry'ego Pottera. Notch jako introwertyk, facet nieprzepadający za sławą, został wciśnięty w rolę, do której kompletnie się nie nadawał. Praca pod tak gigantyczną presją na pewno nie należy do łatwych i przyjemnych, nawet jeżeli ma się na koncie miliony dolarów. W styczniu 41-latek zapowiedział powrót do tworzenia gier wideo, więc być może przekonamy się, na co go jeszcze stać. Nie zdecydował tylko, czy tak jak ogłosił kilka lat temu skupi się na drobnych projektach pisanych w pojedynkę, czy założy nowe, duże studio i poświęci się produkcjom typowo komercyjnym. Jak będzie, prawdopodobnie przekonamy się już niedługo. Z mojej strony to wszystko, dzięki za uwagę i do usłyszenia.